Sprawa Iwony Wieczorek w tle podejrzenia korupcji i romans z policjantem. Od kilku miesięcy sprawa Iwony Wieczorek znów rozbrzmiewa w mediach. Oczekując przelomu w ciagnacej się w nieskończoność sprawie. Pod koniec stycznia policja wkroczyła do dawnej Zatoki Sztuki, miejsca, które uznawane jest za związane z zaginięciem dziewiętnastolatki. Tydzień temu służby oficjalnie zakończyły czynności na terenie byłego klubu, a przedstawiciele Prokuratury Krajowej w Warszawie opublikowali zwięzły komunikat. Sprawa Iwony Wieczorek. Koniec śledztwa w Zatoce Sztuki. Co odkryto? Prokuratura wydała krótki komunikat. Wątek zaginięcia gdańszczanki został opisany w książce Janusza Szostaka. W pozycji Co się stało z Iwona Wieczorek dziennikarz śledczy zamieścił im rozmowę z ojczymem dziewiętnastolatki. Piotr Kinda twierdził, iż wczesnym rankiem, dzień po imprezie, na która ta się wybrała, przez otwarte okno słyszał dziewczęcy krzyk. Sprawa Iwony Wieczorek. Słowa ojczyma zaginionej daje do myślenia. Twierdził, że słyszał w nocy krzyk przed domem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Teraz na temat kropka p l ujawnia, że przed dwoma laty Prokuratura Krajowa zgłosiła się do Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, by współpracujący z komenda funkcjonariusze złożyli pisemne wyjaśnienia w sprawie zaginionej nastolatki. Lacznie zarządzenie dotyczyło sześć tysięcy policjantów współpracujących z Pomorska Jednostka. Mieli oni pisemnie zadeklarować, że posiadają lub nie posiadają informacje na temat utrudniania śledztwa dotyczącego zapadnięcia się pod ziemię gdańszczanki bac korupcji związanej z ta sprawa. Podpisane koperty z wypełnionymi deklaracjami miały trafić do Biura Spraw Wewnętrznych Komendy Głównej Policji. Inicjatywa ta wyszła od krakowskiego Archiwum X, gdy dokładnie cztery lata temu śledztwo zostało przeniesione do Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Krakowie. Pytana o zajście policja nabiera wody w usta i odsyła w tej sprawie do prokuratury ze względu na dobro postępowania przygotowawczego i czynności procesowych. Portal na temat kropka p l zwraca uwagę, że w swojej książce Lowcy nastolatek Mikołaj Podolski opisał wątek relacji Iwony z dwudziestopięcioletnim policjantem, który określany był przez autora mianem absztyfikanta. Mężczyzna miał być stałym bywalcem w Dream Klubie, gdzie niejednokrotnie towarzyszył mu aresztowany niedawno za liczne przestępstwa seksualne Krystek. Dziewiętnastolatka i starszy od niej o sześć lat policjant nie byli w związku, ale miał on kilkukrotnie podjeżdżać pod blok dziewczyny. Gazeta Wyborcza poruszyła wątek policjanta już w dwa tysiące dziesiątym roku. Wspomniała o nim jedna z koleżanek Iwony. Nie rozumiem, jak to się stało, że żaden ze świadków przez bite trzy tygodnie nie wspomniał o tym człowieku.
Tym bardziej, że w środowisku jest znany jako amator młodych dziewcząt, mówił detektyw Rutkowski o absztyfikancie. Z ustaleń Wyborczej wynikało wówczas, że policjant spotykał się z Wieczorek od kwietnia do czerwca dwa tysiące dziesiątego. Pokłócili się, dziewczyna zerwała z nim, ale on nadal próbował utrzymywać z nią kontakt. Późnym wieczorem kilkakrotnie podjeżdżał samochodem pod jej dom, żeby porozmawiać. Nigdy nie odwiedzał Iwony w mieszkaniu, w obecności matki i ojczyma, opisywała Gazeta Wyborcza. Ostatni raz przyjechał około tygodnia przed jej zaginięciem, po godzinie dwudziestej drugiej. Iwona zeszła do niego w dresach. Gdy wróciła, matka zapytała ja, nie boisz się wsiadać do samochodu? Przecież to obcy człowiek. Mamo, on jest policjantem, co mi się może przy nim stać, odpowiedziała.